Cześć, to jest trzy dwa S sześć siedem osiem dziewięć, a to jest mój drugi odcinek Minecrafta Hardcore'a. Trochę głupio zakończyłem wczoraj, yy, dzisiaj. O, ustawiałem sobie już tak. Dobra, a teraz zrobię sobie jakąś zbroję chyba. Zrobimy sobie kurteczkę. O, jest kurteczka. <laughs> Osiem, jedno najwyżej zostanie. Będziemy mieli zupkę, żeby przeżyć jakoś. Żyjemy, mam nadzieję. Chwila, mam kamienie. Dobra, to idziemy dalej. Czekajcie, sobie tylko zmienię jaśność ekranu. O, już. Idziemy. Zobaczymy, jak tam nasze słońce. A, pamiętam, że w poprzednim odcinku... O, tak mam. Mm, żeby jakoś przeżyć chwila. O, tam jest. Ten odcinek będzie się nazywał... Nie wiem jeszcze jaką mam nazwę jakąś tam. Tylko jakoś muszę jeszcze przeżyć. O, krówka, zostawię ją. Tak, dla mnie się liczy jedna rzecz. Przeżyć. Nie chcę już kończyć tej serii. O, bardzo dobrze. K. Postawimy jeden. I szybko drzwiczki robimy. Tak się robi drzwi. O! Zrobimy sobie już przy okazji. Jeszcze nie mamy tego wystarczająco, więc siekierkę. Ktoś do mnie dzwoni, to może być. Sobie. Wróciliśmy po przerwie. Do mnie zadzwonił kolega. Pytał się, czy chciałby wystąpić. Pozwoliłem mu. Mm. Jaka ma być druga seria? Mam y, być... Y, czy chcecie, żebym występował też z jego z nim? Nie wiem, co się tam u niego dzieje. Mm, zrobimy sobie jedną pochodnię. Lepiej, żeby się nie okazywał. Dobra. Widzicie, mamy pierwszy domek. Ja idę spać. Zobaczymy. Dobra, idziemy spać. Tak, hardcora. Raz zginę i już nigdy nie nagram. A więc y, to będzie tak. Na hardkorze nie wolno zginąć, bo o, mam za mało kamienia. Bo nie będę mógł y, jeszcze raz na niego grać. Nie wiem, czy drugą serię nie zrobię taką, że to będzie survival. Przetrwanie. Też będą potworki, wszystko, tylko będę mógł ustawić jaką wartość. Ja ustawię na... Yy, ustawię sobie wartość potworków na mm, easy. Na jak grałem na normal, to mnie pół godziny. Jak weszłem do jaskini i raz, to mnie zabiły.
Okej, zobaczymy, czy to była ten creeper spadł. Bierzemy już się, zabierze, założymy tę kurteczkę. Ujej, kurteczkę. O, już się wystraszyłem. Zabijemy. O, będziemy mieli buciczki. Zrobię potem buty. Dobra, gramy. Mm. Ale epicka góra. Wow. Tam daleko. Tam, tam też nie jest zła. Ale na, tam się nie za bardzo podoba. Chwila. Użyję tego mieczka. O. Ile, ile mam tego? Sześć. Dobrze. Yy, co tam jest u ciebie, Sebastian, że tak... Co u ciebie jest, Sebol, że tak się krzyczy ktoś? Powiedz jej, żeby się uciszyła. Czekaj. Yy, dobra. Czyli tak, jeden odcinek już nagrałem, tak? Teraz nagrywam kolejny. To będzie szukanie miejsca na tymczasową bazę. To będzie odcinek, już wiem jak się będzie nazywał. Miejsce na szukanie domu, czyli podróże, czyli podróż w szukaniu domu. Chwila. Zjemy coś. Co tam mówisz? O, węgiel. Hmm? Tak. <laughs> Kombo, kombo. Dobra. Seria będzie piętnaście odcinków. Yy, dlatego, że nie chcę robić czterdzieści jak Jelly Joker, czy nie wiem, on ile tam nagrał. Hmm. A, ja zrobię piętnaście, nie chcę dużo. Następna seria druga będzie dłuższa, trzydzieści zrobię albo czterdzieści, nie wiem jeszcze sam. Napiszcie mi w komentarzach, ile mam zrobić w drugim sezonie. Ja już myślę o drugim, a pierwszego nie skończyłem. Mama z, z siostrą mówią o tym. Mam lekkie lagi, poprawię je. Na normalu będzie lepiej. Biegniemy. Yy... Wombo combo! To był głupi pomysł.
Nie. No i już mam jeden świat hardcor, tam skoczyłem z drzewa, zostało mi pół serduszka z jednego. A potem zaatakował mnie szkielet, też mi zostało pół serduszka, więc się zakopałem w ziemi. On się spalił. Mm. O, sweet, krzyż! Krzyż mi się zgenerował w mapce. Dobra. Yy, jeszcze nie znalazłem żadnego miejsca. Z tej góry będę gapił się. Wow, ale pustynna góra. No, no na pewno nie idę. Ale basen. Mm. Tamta góra wygląda, bo co ja to nie widzę jej chwila. Przybliżymy sobie. Tam byłem, tak? To tam dalej będzie yy, ten. To jest dzięki modowi Optifine. Mm. To jest taki jakby antylagowy program. Minecraft nie ma takich lagów. Jak macie na przykład komputer, że gracie tak jakbyście mm, grali, na przykład jakbyście wgrali ten mm, tu ma items, to ten mod jest dobry, ale bardzo zły, dlatego że y, komputer się strasznie laguje. Minecraft będzie się lagował wam. No i, i Minecraft się laguje, a y, Optifine zajmuje bardzo mało i to jest program jakby antylagowy. No może na tej górę zrobimy, no w Minecrafcie. Yy, poszukam linku i dam wam. W tym odcinku spróbuję. Jeszcze go wrzucić, jeśli będę miał czas. Dziś święta, więc tak nagram, pomyślałam, nagram pierwsze, ale potem musiałem sprzątać pokój, więc... Tak, będzie, będzie. Zjemy coś, bo jak spadniemy z czegoś, to będzie katastrofa. Ale mam, ale... Oj, oj, ja pierdziu. Czuję, jakby się już tu był. Mm, dobra. Co mamy dalej? Mm, Okej, to ja, ja spędzę... Ojejciu, nie możemy mieć wypasionej góry. Mam siekierkę? Dobra, ale mamy siedem tego. Zabijemy jeszcze krówki. Zobaczymy, ile mi wypadnie. Chodź tu. Kurde. Na razie nie chciałbym znaleźć wąskie N P C-ów, bo tam jest taki potwór żelazny. Jak się go raz uderzy... O, o cholera. Jaskinia. Ude- nie, stanie się. Mnie raz prawie zabił. On będzie atakował, jak się go uderzy. A ja go niechcący uderzy... Waliłem w N P C-ów, bo mi do domu wchodzili, tego niechcący uderzyłem, ale przeżyłem, bo go zabiłem ręką. Dobra, zrobimy...
Mm, mi zajęło to gdzieś tak z dziewiętnaście, bo ja to zrobiłem inaczej. Ja go z powietrza, na hardcora. Oh yeah. Tak. Mm, ile tu mamy? Dobra, mam trzynaście. Mam trzy... Ej, Seba, jak sądzisz? trzynaście mam tego yy, skóry, to chyba starczy na, bu- yy, na gadki i portki. Robimy najpierw portki. A nawet mi zostanie. Nawet mi dwa zostanie. To zrobimy może te, zamiast tego zrobimy sobie czapeczkę. Buty po, na końcu będzie ten. O yeah. Tylko jeszcze buty i będziemy mieli kompleks. Jedna zbroja będzie cała. Dobra, yy, ten odcinek będzie na poszukiwanie domu, więc ja będę teraz tu wędrował, zabijał. Chwila, mm, mam lagi. Mm. Chwila, zaraz wracam po... Okej, wróciłem po przerwie. Ciągle mam te lagi. Okej, trzy, dwa mamy. Bierzemy ten. No już nie mam tego głęboko, bo mi się zgubiło. Eee, gin. Okej, cztery. To teraz będziemy mieli pełną zbroję. Mm, tak się robi. Buty. O, o. Buty zgubiłem, a nie mam. Eee, dobra, to mm, dziś jeszcze nie skończę. Nie skoń, nie, jeszcze dziś nie znajdziemy domu, więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, a ja się z wami żegnam. Cześć, pożegnam się. <laughs> No, na razie.